Szkoła Podstawowa w Czułczycach to jedna z czterech szkół podstawowych w gminie Sawin w powiecie chełmskim. Uroczyste otwarcie nowo wybudowanej szkoły odbyło się dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Od tego momentu aż do dwunastego maja dwa tysiące pierwszego roku trwały przygotowania do przyjęcia imienia wybitnego Polaka, papieża Jana Pawła drugiego.
Jestem dyrektorem tej szkoły od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Tak się szczęśliwie złożyło, że w tym roku przeprowadziliśmy się do nowego budynku szkolnego. Moja kadencja łączy się także z wdrażaniem reformy oświaty i muszę powiedzieć, że nasza szkoła z tej próby wyszła zwycięsko. Udało nam się stworzyć nowoczesną, przyjazną dziecku szkołę.
dwunastego maja dwa tysiące pierwszego roku nasza szkoła otrzymała imię papieża Jana Pawła drugiego. Salę patrona urządziliśmy wszyscy, nauczyciele i uczniowie. Jest w niej niewielki zbiór eksponatów, ale ciągle go uzupełniamy. Cieszymy się, że patronem naszej szkoły jest człowiek wielki i prawy, papież Jan Paweł drugi. Sztandar szkoły, który powstał w krakowskiej pracowni artystycznej, ufundowali rodzice. Powierzamy go wzorowym uczniom naszej szkoły. Słowa, które widnieją na sztandarze, na co dzień wprowadzamy w życie. Bądź Polakiem, szanuj swój język, kochaj człowieka. Uroczystość nadania szkole imienia papieża Jana Pawła drugiego to wielka chwila dla całej społeczności uczniowskiej, nauczycieli, grona pedagogicznego. dwunastego maja dwa tysiące pierwszego roku przeżywaliśmy tę chwilę. Swoją obecnością zaszczycili nas dostojni goście.
Mszę świętą odprawił arcybiskup lubelski Józef Życiński.
Nie krępujcie się, że Czułczyce może nie są znane na mapach świata, tak jak jest znany Nowy Jork czy Paryż. To, co wielkie, przychodzi nieraz na prowincji, w ciszy nocy betlejemskiej, w małych Nazaretach.
Inni ważni goście to wojewoda lubelski pan Waldemar Dudziak oraz przedstawiciele władz samorządowych i oświatowych. Wszyscy powtarzali, że imię patrona Jana Pawła drugiego zobowiązuje. Ale my o tym wiedzieliśmy doskonale dużo, dużo wcześniej.
I radować się życiem jak w niebie. Zechciej proszę nam wreszcie uwierzyć, że to wszystko zależy od ciebie. Jeśli chcesz mieć znów raj na tej ziemi.
Moi młodzi przyjaciele.
Wy macie przenieść ku przyszłości to całe olbrzymie doświadczenie dziejów, któremu na imię Polska. Jest to doświadczenie trudne, to, któremu na imię Polska. Chyba jedno z trudniejszych w świecie.
W naszej szkole pracuje trzynastu nauczycieli. Wszyscy mają wykształcenie wyższe, niektórzy ukończyli dwa kierunki. Jesteśmy dumni z osiągnięć i sukcesów naszych uczniów. Biorą udział w konkursach, przeglądach, turniejach. Przygotowują programy artystyczne na uroczystości i imprezy szkolne oraz środowiskowe. Niektórzy twierdzą, że gdy kończy się uroczystość nadania szkole imienia, następuje czas odpoczynku, czas relaksu. W naszym przypadku było inaczej. Jako jedyna szkoła w okolicy nosząca imię Jana Pawła drugiego musieliśmy zaznaczyć naszą obecność. Dać innym przykład dobrej, twórczej współpracy nas, nauczycieli, rodziców i dzieci. Jako zespół jesteśmy dobrze zorganizowani, dzielimy się pracą. Na każdą prezentację naszych uczniów pracujemy wszyscy. Ja uczę tekstów, kolega opracowuje stronę muzyczną, koleżanki robią kostiumy i dekoracje. Włączają się nawet mieszkańcy, którzy nie mają dzieci w szkole. Tak z sympatii.
I to się zgadza. Śpiewamy, bierzemy udział w zawodach sportowych, konkursach, zdobywamy pierwsze miejsca, wyróżnienia. A wszystko dlatego, żeby pokazać, jak pracuje szkoła imienia Jana Pawła drugiego. Żeby i nauczyciele, i ksiądz proboszcz, i wójt, i rodzice, żeby wszyscy byli z nas dumni.
Każdy rok, tylko chcieć, twój cały będzie zodiak, tylko chcieć, a szczęście masz ogrom.
Mój komputer niepozorny, nawet małym biurku tkwi. Kiedy włączę już internet, barwne swe otwiera drzwi. Klawiaturą albo myszką elegancko wchodzę w plik i zaczynam na e-maila odpowiadać mi. How are you, how are you?
Przyjacielu Johnie,
Hola, como estas?
Idę robić sobie,
Brat mój druk, tak przywiózł.
A reszta otrzyma.
Gabi, wie geht es dir?
Was machen Sie am Wochenende? Was machst du am Wochenende? Was machen Sie am Wochenende? Bitte reisen, was machst du?
Ich gehe in die Stadt und kaufe ein frische C Ds und Klamotten. Kommst du mit? Nein!
Cieszymy się, że nasza szkoła jest znana w powiecie. Cieszymy się, że nasze dzieci poznają polskie tradycje, polską historię, czasami bardzo bolesną. To kształtuje ich charaktery i uczy wyciągać wnioski. Nasze dzieci w każde święto kościelne parami pod opieką nauczycieli idą do kościoła. To jest normalne. Może nie mamy tyle funduszy, by kupić nowe książki, ale w miarę naszych sił staramy się wspierać nauczycieli, by nasze dzieci same zdobywały fundusze. Wtedy bardziej cenią to, co same zdobędą. Za zdobyte w konkursach pieniądze kupują maty, książki, części do komputerów.
Nam się przyrodę ocalić, wtedy życie przetrwa na ziemi. Z niego lepszy świat zbudujemy. Wspólnym czynem z bratami ręce sobie podamy, otoczymy ziemię wokoło.
Dużą wagę przywiązujemy do naszej przeszłości. Staramy się ocalić od zapomnienia pieśni, które uczą, jak być Polakiem. Tak uczymy się historii Polski.
Jeszcze jeden Mazur dzisiaj, choć poranek świta. Czy pozwoli pan na wieśka, to nie ułam pyta. I tak długo błaga prosi, Na polskiej ziemi pierwszą parę ją unosi, a sto par za niemi. Pierwszą parę ją unosi, a sto par za niemi. Pamiętasz, jak się u kolan matki papierowymi bawił żołnierzami, jak wiatr przez okno taki zmiótł ci wojsko, a tyś zalewał się łez strumieniami. Koiły wtedy troski twe dziecięce, matczyne ręce, matczyne ręce.
Chciałbym Wam gorąco i serdecznie podziękować za to, że tak, tak wielkimi oklaskami mnie przywitałyście. Serdecznie dziękuję Wam najmłodszym, którzy zabrali łaskawie za to.
dziesiątego stycznia odwiedził nas prezes Stowarzyszenia Polsko-Włoskiego pan Robert Małecki.
Jestem tutaj razem z Wami i mam wielką nadzieję, po tym, co zobaczyłem w tej szkole, po tym, jak zobaczyłem Was, mam wielką nadzieję, że to po prostu się nie pomyliliśmy, że natrafili, że nasza przyjaźń będzie, będzie trwała.
Dzięki naszemu patronowi, dzięki rodzinie szkół imienia Jana Pawła drugiego nawiązaliśmy kontakt z panem prezesem. Pod jego kierunkiem pani dyrektor opracowała projekt, który zakłada dalszy rozwój naszej szkoły. W przyszłości może będzie tu sto- stołówka, my dostaniemy książki i pomoce. Bardzo cieszymy się z obecności pana prezesa.
Czy wołem? Co mu robili z dębowym kołem? Życie, życie, Mesjasz się rodzi, więc go tobie, więc go tobie przywitać się godzi. Więc go tobie, więc go tobie przywitać się godzi. A gdzie go jest, a gdzie go jest, rad ja widzieć jego. Będziem witać, będziem kłaniać, jeśli coś godnego.
Staropolskim obyczajem pokolędujemy.
Dzisiaj radość wszędzie, grają po kolędzie, pastuszkowie mali, gdy Boga poznali, dary swoje szczerze składają ofierze. Hej, kolęda, kolęda.
Dla naszego gościa z Italii życzenia specjalne. My, dzieci z Czułczyc, nasi rodzice i nauczyciele, możemy tylko prosić małe dzieciątko, aby obdarzyło Pana i Pańską rodzinę wieloma łaskami. Dziękujemy też za to, że zechciał Pan być z nami.
Będę kolędować gościowi naszemu, z dalekiej Italii do nas przybyłemu.
Wszystkim Polakom, którzy nie mogą mieszkać w kraju, przesyłamy piosenkę. Zaśpiewaliśmy ją dla Ojca Świętego podczas uroczystości nadania szkole imienia. Niech przypomną tę daleką, tę ukochaną ojczyznę.
Ziemia jej rodzinna, gdzie jest drugi taki kraj. Daleko, daleko, za morzem daleko, przepiękna kraina, kraj rodzinny matki mej.